Nero jest. Aj, Nerko! A co się patrzy? No co to ja? No zobacz, to ja, durny. Nero! Będę zdziwiony.
Mikołaj przyszedł? Dzień dobry, panie Mikołaju.
Witam. Witam pana serdecznie. Wesołych. Przede wszystkim.
Wesoły. Aleluja. Jak to się mówi. O co ty kurwa?
Srasz bajki, kurwa, srasz bajki, srasz bajki.
Idziemy za mną. A gdzie pan Krzyś? O cholera! Pan Krzyś leży? No jak to, święta? Chyba się obiad.
O, ja też. O trzeciej w nocy mył się ja.
Uśmiechnąłem się.
Muszę mieć lepszą wiadomość. Zaraz sprawdzę.
On jeszcze żyje! Bijemy go!